Piękny uśmiech i zdrowe zęby to nie tylko marzenie, ale całkiem możliwy do osiągnięcia stan. Jeśli jednak doszło do zmian i musimy uciekać się do leczenia z wykorzystaniem materiałów do wypełnień kanałowych czy też implantów, pamiętajmy o tym, że ten obcy dla nas materiał może wywoływać uczulenie. Takie reakcje alergiczne diagnozujemy z wykorzystaniem testu LTT, czyli testu transformacji limfocytów. Wykonanie takiego badania przed wykorzystaniem materiałów do wypełnień korzeniowych czy implantów ustrzeże nas przed odczynami miejscowymi zapalnymi, jak również odrzuceniem implantu, a przede wszystkim pozwoli nam uniknąć odległych skutków takiego wypełnienia czy implantu. Wtedy nie będziemy się martwić i zastanawiać, skąd się wzięło nadciśnienie czy nasze ogólne złe samopoczucie lub bóle głowy. Proste badanie z wykorzystaniem LTT w kierunku alergii na materiały dentystyczne to też istotny element dbałości o swoje zdrowie, piękny uśmiech, a więc większe możliwości uzyskania powodzenia w życiu. W Synevo takie badania są możliwe do wykonania.